Serdecznie witam wszystkie raczki dzisiaj w czytaniu na miesiąc październik. Pamiętajcie, kochani, że wchodzimy w tą ósemkę, wibrację ósemki numerologicznej z roku, oczywiście z roku 2024. Na kanale macie filmiki na ten temat. Również możecie sobie sprawdzić, w jaką numerologię osobistą weszliście, w jaką drogę życiową, co za tym idzie, co możecie wykorzystać, a co możecie też pominąć. Jeśli chodzi, możecie też również skorzystać jakby z moich usług, macie na kanale namiary na mnie i możemy zobaczyć, co Wam ten nowy rok przyniesie, jakie zmiany, jakie możliwości, ale też co możecie uniknąć. Dziękuję Wam za lajki, za subskrypcje, to już tak tradycyjnie, i zachęcam do subskrybowania, też pozostawiania po sobie komentarzy, będzie mi bardzo miło. I tak powracając, co Wam się może tutaj przydarzyć w tym miesiącu październiku. Uważajcie na relacje, w których jesteście, takie relacje romantyczne, bo może być tak, że nie zauważacie pewnych spraw, nie zauważacie manipulacji tej drugiej osoby. Może się Wam wydawać, że to jest miłość, którą spotkaliście, że to jest ktoś, ojeju, no gwiazdka na niebie, a tu się okazuje, że tak nie jest. I po takich fajnie, miło spędzonych chwilach to się zakończy. I może się uciąć, po prostu ten ktoś się przestanie odzywać, przestanie do Was pisać, przestanie od Was odbierać telefony, no i się narobi, no bo to jest takie, wiecie, no nikt tego nie rozumie, co się stało, dlaczego się tak stało, miało być fajnie, miało być pięknie, ktoś mi coś obiecywał, a później wyszło jak wyszło, tak? Ale tu mam takie wrażenie, że to jest taki zamierzony ruch, czyli ta osoba może po prostu tak działać, że wykorzystuje sytuację, wykorzystuje nadzieję, wykorzystuje uczucia, a później się po prostu zawija. Może nie do końca się zawinąć, mam takiego śledzika, czyli gdzieś tak wam może was podglądać, podpatrywać, gdzieś łazić za wami po portalach, tak? Dawać jakieś oznaki dymne, ale nie wykonywać ruchu, jakby chciała, żebyście to wy się dopytywali, wy się pytali, co się stało. Nie róbcie tego, zostawcie to, bo to nie ma sensu. Wejdziecie w grę, czyjąś grę, jakiegoś narcyza, która jest bezsensowna. A przy tym możecie nie zauważyć wielu spraw, które w tym miesiącu będą ważne, nie tylko uczuciowe, ale też urzędowe, jakieś prawne, dotyczące waszego domu. Bo wiadomo, jak się skupiamy na czymś, coś jest dla nas ważne, jakimś bólu, bo z jakimś, nie wiem, facetem czy jakąś babą, to wiele rzeczy nam umyka. No i to jest takie ostrzeżenie kart, abyście uważali, bo możecie przez to mieć jakieś problemy urzędowe, tak? Bo no, my chcemy wtedy tylko myślimy, co się stało, jak się stało, no i nie jesteśmy tak efektywni jakby w tym życiu jak zazwyczaj, więc może to wprowadzić nie tylko ból serca, ale również jakieś inne problemy, które za tym idą przez niedopatrzenie, przez to, że no, skupialiście się nie na tym, co trzeba. Więc nie podpatrujcie tych osób. Nie próbujcie się dokopać, dlaczego się tak stało, nie próbujcie zrozumieć. Takich ludzi nikt nie zrozumie. Oni tak działają, bo mają z tego poczucie, nie wiem, własnej wartości, cieszą się, że co następną osobę wykorzystali. Możliwe, nieważne, oni są nieważni. Ważni jesteście wy i jak najszybsze zamknięcie tej sytuacji. Także jakieś sprawy urzędowe również Was mogą czekać. Jakieś papiery do wypełnienia, coś takiego, coś, czego się nie spodziewaliście, może tutaj jakby wyjść spod ziemi i trzeba będzie to załatwić. Jeśli chodzi o singli, to tak, no powiem Wam tak, może się fajnie dziać, możecie się spotykać, możecie spotykać różnych ludzi, ale, no i właśnie, jakie mam tu ale? <laughs> Ale jest możliwość związku, wiecie, jest możliwość zmiany waszego nawet statusu. Tak jakby się w końcu miał pojawić, czy miała pojawić osoba do stałego związku, taka, która zmienia wasze życie, taka, która jakby rokuje na stałe partnerstwo. I to ale, o którym mówię, bo między tą osobą jest, tu się przewija ktoś, kto może być właśnie zajęty, kto może szukać tylko rozrywek. I właśnie może to jest do tej górnej części tego, abyście nie wchodzili w tę relację za bardzo, bo możecie pominąć właśnie kogoś ważnego, kogoś, kto się będzie nadawał do związku, a wy to zbagatelizujecie, bo raz, że będziecie się czuć rozżaleni, dwa, że będziecie poświęcać czas na to i swoją energię, swoje siły, co tam się stało, dlaczego mnie zostawił, dlaczego mnie zostawiła, i umknie Wam ta osoba, która jest bardzo ważna, myślę, w Waszym życiu, ale też wiecie, jak ktoś wyczuwa, że Wy jesteście zakręceni na kimś, to nie chce podejść, bo wie, że nie zakończyliście pewnych spraw i no nie ma tu miejsca na rozwój jakiejś sytuacji. Także jeśli Wam się przydarzają takie historie, to dajcie spokój. Niech to idzie w diabły, a wtedy naprawdę ma możliwość się pojawić ktoś fajny, kto będzie rokował na fajną, fajną relację i to trwałą relację. Może być to osoba Dojazdowa, nie z waszego miejsca zamieszkania, nawet z zagranicy. Ktoś taki może się pojawić. Bardzo energetyczne osoby i w wersji kobiecej, i w wersji męskiej, z takim właśnie powerem. No, także całkiem sympatycznie. Jeśli chodzi o związki stałe. Jakaś tajemnica tutaj wypłynie na wierzch. Coś tu jest ukryte, coś ktoś ukrywa. Albo wy, albo wasz partner, ale mam wrażenie, że to powróci. Albo już wypłynęła ta tajemnica i jak bumerang wam wraca, bo nie zakopaliście tego. Wiecie, nie wiem, czy to jest zdrada, czy co inne, jakieś tam sprawki, bo takie mogą być. Wybaczyć można, ale z zapominaniem tego jest gorszy problem. Czasami przy pierwszej lepszej kłótni to wszystko wyłazi znowu, bo ty mi tam coś, tak? Albo nie wiem, bo ty mnie oszukałeś w tym, albo oszukałaś w tamtym, bo ty mnie zdradziłaś, czy mnie zdradziłeś. Więc jeśli się mierzymy już z takimi sprawami i chcemy dalej kontynuować ten związek, to musimy wiedzieć, że musimy się tego pozbyć. Jeśli tego nie potraficie, no to związek nie ma sensu, bo będziecie się po prostu wszarpać. I tutaj się pokazuje, że albo wyjdzie na jaw ta jakaś tajemnica, no to nie wiem, to może być, wiecie, partner gdzieś jakieś pieniądze wziął i na coś tam wydał sobie, bo to nie od razu musi być zdrada, tylko coś takiego. Albo jakaś inna sytuacja, którą nie chciał, żebyście się dowiedzieli. No albo faktycznie gdzieś tam wyjdzie, że no jakaś zdrada się szykuje lub się szykowała i to znowu jakby przycieni tą waszą relację i możecie się poczuć niekomfortowo w tym wszystkim. Trzeba usiąść po prostu to obgadać, jak to załatwić, aby to nie wracało, aby wyczyścić tą energię, zamknąć raz na zawsze te wszystkie brudy i jak zostajecie razem, to po prostu zostajecie. A jak nie potraficie tego zrobić, to się zastanówcie, czy nie warto pójść nową drogą, bo inaczej będziecie sobie tak doskakiwać do no. A tak poza tym, okej. Jak uporacie się z tą kwestią, to myślę, że nie będzie źle. Praca i finanse. No właśnie wyjazdy, jakieś wyjazdy, także możecie wyjeżdżać za granicę za pracą i to całkiem fajną, zarobkową. Jakby chcecie sobie poprawić tutaj ten budżet i taka możliwość będzie. Ktoś Wam może taką pracę zaproponować, czy pokazać, gdzie jest taka możliwość, abyście mogli popracować. Także tu zmiany jakiejś pracy, właśnie zastanawianie się nad nową drogą, nad nowymi finansami. To też może być tak, że wy pracujecie jako gdzieś wyjeżdżacie, ta wasza praca nie jest stacjonarna, ale właśnie, że gdzieś tam, nie wiem, sobie wyjeżdżacie. W każdym razie tak, finansowo nie najgorzej. Mogłoby być lepiej, ale nie jest źle. Praca, jeśli szukacie, macie możliwość znalezienia tej pracy.
Jeśli chcecie ją zmienić, myślę, że też będzie ku temu okazja. Karta rady. No karta rady właśnie uważajcie, wiecie co na to? Ja mam wrażenie, że ktoś będzie was w tym miesiącu chciał oszukać. I to bez względu, czy wy jesteście w związkach, chodzi oczywiście o partnerstwo. Czy jesteście w związkach, czy jesteście singlami, to może być tak, jak mówiłam, partner was będzie próbował oszukać lub pojawi się w waszym życiu jakaś nieuczciwa osoba, która będzie próbowała jakby swoich sił w tym, że nie wiem, będzie mówiła, że chce związku, że nie wiem, ma lowę do was, a to jest wszystko tak naprawdę nieprawda, więc bądźcie czujni. Jeśli chodzi o aniołki, zachowaj otwarty umysł. No widzicie, nawet one tak mówią. <clears throat> Aha, one mówią do czego innego, okej? <laughs> Twoja bratnia dusza może się różnić od twojego wyobrażonego ideału. Zobaczcie. Czyli no, tutaj do tych singli, tak, bym bardziej to przypięła. Znaczy tak, zachowaj czujność, to jest do wszystkich, tak, wszyscy zachowajcie czujność, bo tak jak mówię, no mam wrażenie, że wam się ktoś pojawi, jakiś kanciarz tutaj, co będzie chciał was po prostu, no, nabić butelkę. Ale co do tych singli, to jest właśnie to, że możecie nie zauważyć tej osoby, bo ona trochę będzie odbiegała. Odbiegała może od tego waszego ideału, od tego wzorca, który macie, ale też jest tak, że jak my się skupiamy na kimś, to potem szukamy podobieństw, a to drugie może wcale nie być podobne do pierwszego i chwała mu za to, bo przecież pierwsze się do niczego nie nadaje. Więc ważne jest, abyście potrafili dokonać wyboru i odciąć się od osób, które do niczego wam w życiu nie są przydatne, chyba tylko, że lubicie sadomaso i tu będziecie dawali się po prostu gdzieś tam kopać notorycznie, no to wtedy tak, ale jak chcecie ułożyć sobie życie, to musicie zmienić patrzenie na świat i patrzenie na partnerów. Tego wam, kochani, życzę, także dziękuję i do usłyszenia.